Jakie Pani zauważa zmiany w swojej okolicy w ciągu ostatnich dwudziestu pięciu lat?
No przede wszystkim Rzeszów rozbudował się.
Szalony rozwój dzięki lokalizacji tego miasta.
No w Rzeszowie to się w ogóle dużo zmieniło, proszę pana. Trzeba przyznać, że nasze miasto jest nie do poznania.
Powstało się bardzo dużo nowych osiedli mieszkaniowych, takich, które ja mieszkając w Rzeszowie pięćdziesiąt parę lat, w ogóle nie, nie pamiętam, że tam cokolwiek było. A teraz są piękne osiedla, jak na przykład to tam, tam Gromskiego, Grabskiego chyba te ulice.
Powstało dużo nowych osiedli, budynków, basen, hala sportowa. No poza tym, no jest dużo zieleńców.
Zmieniło się co? No po pierwsze to jest czysto. Jest pięknie odnowiony Rzeszów, nie tylko w centrum tam trzeciego maja i rynek, ale właściwie gdzie się patrzy. To wszystkie ulice są, wszystkie kamienice są odnowione. No tam jakieś wyjątki to są, wiadomo. No co, no ta kładka nasza, no ja uważam, że jest rewelacja.
Przykładem burzliwego rozwoju jest właśnie nasze osiedle. Na naszym osiedlu mieszka sześć tysięcy sto dwadzieścia osób.
A jaka według Pani jest rola władz samorządowych, to znaczy wójtów, burmistrzów, prezydenta?
No ja jestem zadowolona bardzo z prezydenta Ferenca. Cieszę się, że wygrał kolejny raz, bo wydaje mi się, że jako gospodarz to on jest doskonały. Wprawdzie tam urzędnicy podobno narzekają na niego, że jest bardzo surowym władcą, no ale to wie pan, prezydent nie jest od głaskania, tylko od pracy, nie? I wydaje mi się, że, że jest bardzo dobra. No ta jego kolejka, ta pomysł z kolejką nadziemną, dla mnie to rewelacja.
A jaka według Pani jest rola władz samorządowych, wójtów, burmistrzów, prezydenta?
Czyli ja panu powiem, jeżeli chodzi o pana prezydenta, to pan Ferenc naprawdę poświęca swoją działalność miastu. No właśnie dzięki niemu powstały nowe ulice, osiedla i domy.
No, Prezydent, trzeba powiedzieć, że jest pozytywny.
O tak, bardzo dużo robi, zrobił i robi.
Bardzo dużo zrobił i trzeba mu przyznać, mimo że ma taki wiek, to jest i szanowany, i, no i najwyższa, najwyższy dowód, że przeszedł w pierwszej turze wyborów.
Tak.